Startujemy, Kubu! O, super! Jesteśmy na rzece. Dzisiaj witamy Was z rzeki Semois. Wystartowaliśmy z Kubusiem, dziewczyny tam startują i zaraz nas dogonią. Dobra, tyle z filmowania, zrobię jeszcze start, uwaga. Startują. Uwaga! Wodujecie! Okej, zwodowane dziewczyny. Dobra, startujemy. Jesteśmy na wodzie! Pozdrawiamy dzisiaj Zapo Dream, pozdrawia wszystkich z wody. Tutaj kajakarz Kuba, a tam kajakarka Klarcia i kajakarka Agusia mama. Super, Kubu, wiosłujesz! Mamy dzisiaj traskę taką pierwszą godzinną. Teraz jeszcze tata się pokaże. Mamy traskę pierwszą godzinną. No i wyruszamy. Wyruszamy rzeką Semois w kierunku e, następnego mostu i tam e, mamy zakończenie. Super, Kubusiu, dobra, wiosłujemy. Woda czysta w rzece Semois. Teraz ja skręcam i płynie się nam bardzo dobrze. Powolutku, tam płyną kolejni kajakarze, o tam daleko, a my płyniemy tu.
Jaką stroną idziemy?
Lewą, lewa ręka, lewa ręka, lewa, left, left, drugą, Kubu, druga, dobra, skręcamy.
Ahoj, przygodo, Klarcia, jak tam się płynie? Mama buja łodzią? Nie, tam nasz...
Klarcia sobie płynie, ona jest pływaczka, ja jestem tu, nie muszę nic robić.
A, u mnie tak samo Kubu, patrz jak wiosłuje. U mnie Kubu mocno wiosłuje. I mam wioślacza takiego Kubusia. No i płyniemy, no. <clears throat> No i super płyniemy, dobra. Przygoda ruszyła dalej, lecimy.
Płyniemy dalej.
Czekajcie jeszcze raz. Uwaga, dotarliśmy. Dobra.
Idziemy.
Dotarliśmy do naszej pierwszej bazy.
Widzę coś tam u góry.
Co tam widzisz u góry? Tam jest wyjście na ten, tam nie idziemy do tej bojki. Dotarliśmy do naszej pierwszej bazy turystycznej
Czy to, to jest to czerwone?
i teraz jakaś bojka tam przyczepiona, ale tam nie wchodzimy, bo tam jest ulica.
Co to jest tata to czerwone?
Dotarliśmy do naszej bazy pierwszej.
Płyniemy dalej.
Za chwilę płyniemy dalej, bo jednak tu nie jest za ciekawie.
Kuba, bananka czy chlebka?
Szukamy jakiegoś fajnego miejsca, ale nie możemy znaleźć.
Bananka chce?
Idziemy.
Ale znajdziemy sobie za chwilę nowe.
Dobra.
No dobra. Będziemy próbowali zaraz odpływać i będziemy dalej szukać nowego miejsca. Tutaj mamy nasz kemping pierwszy i jest całkiem sympatycznie. Rzeczka wolno płynie i super.
Płyniemy dalej.
Kubusiu, powiedz mi, czy podoba ci się bardzo na kajakach? Tak? Podoba się. To dzisiaj mamy pierwszy start. Pierwszy raz w życiu płyniemy na kajakach z dziećmi. I widać, że się spodobało i następnym razem będziemy pływać więcej. Mamy jeszcze jakieś dwa kilometry do mety pewnie. No i zobaczymy, co dalej. Woda bardzo tutaj, rzeka leniwie płynie sobie, spokojnie się płynie. Tam widać Agusię i Klarcie w tle, a my sobie tutaj płyniemy. No i jest super. Powoli dopływamy do miejsca, gdzie trzeba oddać kajaki. I super, mamy dzisiaj wycieczkę, naprawdę widzimy, że to się udało. Tak ostrożnie podchodziliśmy do tematu, bo to pierwszy wypad na kajaki, ale widzimy, że, że następnym razem możemy sobie popłynąć taką trasą piętnaście kilometrów spokojnie. Ta miała pięć i wtedy tamta trasa liczy tak cztery do pięciu godzin. Dzisiaj tak dwie godzinki sobie płyniemy i jest super. Powoli sobie płyniemy. Super Kubuś wiosłuje, tutaj jest moim, moim kapitanem. Klarcia tam dalej jest kapitanem Agusi. I co, Kubusiu? Kubuś jest kapitanem przecież. Nie jest? Jest, super. Kierownikiem wycieczki. Kubuś biedny miał malutki wypadek, bo śliskie kamienie są, ale on jest dzielny bardzo, już jest wszystko, wszystko dobrze. Nie, Kubusiu? Tak? No, bo ty jesteś super odważny chłopak. I płyniemy sobie teraz dalej szybciutko do mostu, przy którym będziemy musieli oddać kajaki i zawiozą nas do samochodu. No i super. Dobra, to płyniemy, płyniemy dalej powoli.
No i jest nasz most. I do, dopływamy do naszego mostu.
Podłączamy do kamerki.
Podłączacie się do kamerki?
Hello! Zrób Klarka hello, Kubuś hello!
Cześć! Hello! Klarka jest troszkę smutna, bo już by chciała jeszcze dalej płynąć.
A Kubuś mój malutki!
Uwaga! Uwaga, bo wpłynamy w gniazdo. Ciężko jest filmować i wiosłować, ale damy radę. Uwaga, dopływamy. No i tu chyba kończymy dzisiaj naszą wycieczkę. Fajnie, bo dwie godzinki ponad żeśmy sobie płynęli. No i wszystko dalej przed nami, nie? Kubusiu, tak? Chodź tu mi powiedz, jak było. Weź tu, odwróć się. Odwróć się, Kubusiu. Dobrze? Dzwony dzwonią. A chcemy jeszcze jechać właśnie do kościoła w miejscowości Beuring, gdzie były objawienia maryjne. Dobra, śmigamy. To jest zabytkowy most. Kiedyś po tym mostku chodziliśmy w zeszłym roku, jak byliśmy na wakacjach w Ardenach, to chodziliśmy po tym mostku, przechodziliśmy przez niego i szliśmy sobie tam takim szlakiem. A dzisiaj przepływamy pod mostkiem. Dobra. Cumujemy i następne ujęcie z brzegu.
Klarka chce powiedzieć pozdrawiamy.
Klarka, powiedz ładnie. Pozdrawiamy. A Kubuś pozdrawia? Po, odwróć się ładnie. Hej, pozdrawiamy? Pozdrawiamy. No dobra, pozdrawiamy, ale chyba może jeszcze jakieś ujęcie będzie. Dobra.
Dobra, płyniemy.
Płyniemy.
No, czy nie było fajnie?
Co nieco?
Jeszcze dostać coś, żeby pamiętać z tego miejsca.
No ale to nie mamy tutaj magnesów, nie sprzedają akurat. Nie bardzo. Ale powiedz mi, a lubisz być kapitanem?
Mhm.
A...
Nie, jak się robi film, to się daje nagle.
A.
Aha, no ale tu magnesów nie. A powiedz mi, Kuba, ty lubisz być kapitanem?
To jest fajne, jak jest...
Ale lubisz być kapitanem, czy nie bardzo?
Tak! Tak.
A co robią najlepiej kapitanowie?
Nie.
Co?
Nie.
Sterują statkiem, co?
Cztery. Cztery.
A wy byliście szybsi, czy byliście wolni, kapitanowie?
Trzy.
Szybki byłeś, Kubu?
Jak?
A Klarcia była wolna czy szybka? A mama i tata jak byli?
Trzy. Mama, a tata też.
Średni?
Tata, tata jaki był, Kubusiu?
Szybki.
Szybki. Aha. A, a mama jaka była?
Szybko.
Szybka? No to dobrze, to nie jest źle, nie? Ale ty na mnie trochę krzyczałaś, Klarcia, jak tam pływałem.
Możesz nie zakręcać tam w tą trawę.
A, żebym nie zakręcała w trawę. No ale ty ciągle na mnie krzyczałaś, jak zakręcałam w trawę i jak nie zakręcałam w trawę, to jak?
Umywać tam, do tego miejsca.
Po przejechaniu
A.
A ty tą będziesz
czterysta metrów lekko w prawo.
Mhm. A Kuba, ty miałeś takie problemy z tatą też, czy nie bardzo?
Nie.
Żadnych problemów nie miałeś?
Nie.
Tata był grzeczny? Tak, tak pływał, jak ty chciałeś?
Hmm.
No to super. To byłeś zadowolony, kapitan, ze swojego majtka.
Hmm. Hmm.
Tak.
Lekko w prawo.
No.
Ja byłem zadowolony bardzo, ja byłem zadowolony bardzo z mojego kapitana. Bardzo mocno, bardzo, bo mi się dobrze prowadził mój okręt. I nie wpłynęliśmy nigdy na mieliznę.
Mhm.
No.
No ja też moje ten, byłam bardzo zadowolona, a yy, ten, szczególnie, bo moja Klarcia to mnie zawsze ratowała, bo ja już prawie wpłynęłam i Klarcia zawsze mnie wyratowała.
E, super. E, no to super.
Nie?
No.
No.
Jesteśmy teraz dzisiaj jeszcze w Beauraing.
Tam jeszcze jeden.
E, tu jest to miejsce objawień Maryi.
Tata.
I dzisiaj jest też uroczystość piętnastego sierpnia Matki Bożej. Dlatego tutaj właśnie jeszcze przyjechaliśmy po naszym spływie kajakowym. No i tutaj po całej uroczystości w kościele jest uroczystość jeszcze imprezowa. Jest szampan, są ciasteczka, jest y, wspólne świętowanie. Tutaj jesteśmy. Dzieci coś chciały powiedzieć. Klarka, co chciałeś powiedzieć?
Filmuj śmietnik.
Klarcia mi każe sfilmować śmietnik. No wiesz co. Kończymy nasz dzisiejszy dzień, nasz spływ kajakowy i też krótki tutaj pobyt w sanktuarium. Udało nam się zdążyć na, na mszę. Była procesja i, i teraz będzie impreza. Spływ udał się perfekcyjnie, e, jesteśmy zachwyceni pływaniem kajakami i na pewno to w najbliższym czasie będziemy kontynuować i powtarzać. Dzieci zresztą o tym mówiły. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pozdrawiamy? Pozdrawiamy, pozdrawiamy, dzieci mówią. Pozdrawiamy i do zobaczenia. Pa.